No właśnie, to miejsce też właśnie jest takie, no, w taki specjalny sposób przygotowane, żeby było łatwo dostępne. Rośliny wodne najczęściej gdzieś tam widzimy w oddali, w tonie wodnej, pływające sobie i nie możemy ich dotknąć, nie możemy ich zobaczyć z bliska. A tutaj nam też chodzi o to, żeby je właśnie zobaczyć z bardzo, z bardzo bliskiej odległości. Kotewka orzech wodny, roślina chroniona. No, kształt tego nasienia był prawdopodobnie taką inspiracją dla osoby, która nazywała tą roślinę. No tak trochę przypomina kotwiczkę i rzeczywiście jak wpada do, do wody, to zakotwicza się w mule, no i w ten sposób zimuje. Jak już mówiłam, roślina jest jednoroczna, więc co roku tutaj w kącikach tej rozety za, zawiązują się kwiaty, potem nasiona. No one są takie dość, dość duże, o tak, tak są przyczepione. I gdyby nie to, że roślina znalazła sobie sposób na to, żeby nie utonąć z tymi ciężkimi nasionami, no to pewnie taka rozetka zostałaby wciągnięta pod wodę jeszcze zanim te nasiona by dojrzały. Ale tutaj jest taka sytuacja, zresztą tu już widać początek tej, te, tego czegoś. Na liściach tworzą się takie poduszeczki powietrzne, po prostu się roz, rozdyma się tak ten ogonek liściowy, napełnia się pęcherzykami powietrza i dzięki właśnie tym pęcherzykom powietrza cała taka rozeta z kilkoma ciężkimi nasionami utrzymuje się na powierzchni wody. Jak nasiona dojrzeją, opadają na dno i już się kończy się no, wegetacja. To się dzieje gdzieś pod koniec sierpnia. Kotewka orzech wodny.
A później na zimę jak to?
A zimuje w mule.
W mule.
W mule.
A jakby zamarzło to wszystko?
A to nie ma, znaczy no ona w mule, w mule, nad którym jest troszeczkę wody, więc to najczęściej ten muł po prostu nie zamarza.
Ona w...
No to świeże trochę.
No akurat w tym, w tym baseniku nie zimuje, z tego baseniku jest wybrana i wrzucona do, do dużego.
Tak?
I tam dopiero, i tam dopiero zimuje. Co jeszcze ciekawego o tej roślinie? Zawiera taką skrobię przypominającą skrobię ziemniaczaną, taką mączkę, która może być na surowo zjedzona, ale też wykorzystywana na przykład w kuchni żydowskiej było wiele takich przepisów na jakieś placuszki właśnie z kotewki orzecha wodnego. I jakby no do, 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 do spożycia przydatna. I taka roślina pastewna też, dlatego że kiedyś bardzo często występowała na przykład na rybnych stawach i krowy, które gdzieś tam się w pobliżu pasły, wchodziły sobie do wody i zgryzały te rozetki, także no taka wielo, wielo przydatna.
Jadalna.
I jadalna, tak, we wszystkie możliwe sposoby.
A ta duża tam
To jest lotos. Lotos orzechodajny. Te lotosy, tak, lotosy mają tak wysoko kwiaty. Zresztą liście też Stają ponad wodę. Jeżeli chodzi o lotosy, to my je przechowujemy zimą w, w takich tunelach albo nawet w szklarni, zależy które, które gatunki.